Szanowny Panie Starosto, koledzy parlamentarzyści, Pani senator, Panie pośle, Panie kuratorze, Panie wojewodo, wszyscy szanowni Państwo, serdecznie Państwu gratuluję tego wszystkiego, co tutaj dostaliśmy w porcji takiej piętnastominutowej, może nawet nie piętnastominutowej, wszystkich sukcesów, które Państwo odnosicie i w tych czerwonych, i w tych białych liceach, i, i w tych technikach, i zespołach szkół zawodowych, i tutaj w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Ełku, i również w tym Centrum Wsparcia Psychologiczno-Pedagogicznego. To są wszystko działania, które są razem ze sobą powiązane i powodują, że możemy patrzeć w przyszłość z optymizmem. Pomimo różnych informacji, które do nas dopływają w ostatnim czasie i informuje się nas o bardzo przykrych incydentach, ale wierzcie mi Państwo, to są incydenty. Dzięki Państwa działalności, Państwa dyrektorów, Państwa nauczycieli i dzięki również no, wspaniałym rodzicom, których w większości mamy w Polsce, nasza młodzież i nasze dzieci są dobrze wychowane i dobrze przygotowywane do przyszłości. A te incydenty, które się pojawiają, niekiedy bardzo brutalne i niekiedy bardzo dramatyczne, każą nam tylko wzmagać nasze działania i dokładać środków finansowych również do tych działań. Przypomnę, że tylko w tym roku w, w subwencji oświatowej mamy ponad jedenaście miliardów złotych więcej. Tylko w tym roku dwa miliardy złotych to środki finansowe przeznaczone na kolejne dwadzieścia tysięcy etatów psychologów i pedagogów. dwadzieścia tysięcy etatów to jest prawie sto procent więcej niż było do pierwszego września, bo było dwadzieścia dwa tysiące specjalistów. Dziś jest już ponad czterdzieści tysięcy specjalistów, a chcemy, żeby pierwszego września dwudziestego czwartego roku tych specjalistów, psychologów, pedagogów, pedagogów specjalnych w naszych wszystkich szkołach było ponad pięćdziesiąt tysięcy, bo jest taka potrzeba. Takie są czasy, że nasza młodzież i nasze dzieci wymagają takiego wsparcia. Wymagają wsparcia również nauczyciele i chcę tutaj wszystkim nauczycielom podziękować z powiatu ełckiego, ale tutaj z Ełku, z całej Polski, dlatego że ta działalność edukacyjna, ale też przede wszystkim, i tutaj teraz na to chciałbym zwrócić uwagę, wychowawcza jest na wagę złota. Obserwując kryzys rodziny, bo to z niczego nie wynika, również ten, te informacje, które do nas docierają. Obserwując kryzys rodziny i walkę z rodziną, mówmy wprost, to co się stało również w zeszłym tygodniu, to jest atak na wartości, atak na rodzinę, na papieża rodziny, bo to był papież, jest papież rodziny, to jest atak również na rodzinę. My mamy od kilku dekad permanentny atak na rodzinę, na małżeństwo, na wartości, które są z tym związane. No, powodują, że pewne, pewne zamieszanie w umysłach młodych jest. Ale państwo, wykonując swoją pracę wychowawczą we wszystkich tych placówkach, również tutaj podległych, podległych powiatowi ełckiemu, Wspomagacie te działania wychowawcze i dzięki temu, raz jeszcze powtarzam, możemy patrzeć w przyszłość bardzo pozytywnie, a ja mogę zagwarantować, że i raz jeszcze to zrobię z tego miejsca, że będziemy dalej podnosić subwencję oświatową, że będziemy dokładać środków również na specjalistów, będziemy zwiększać wynagrodzenia nauczycieli, będziemy zmieniać system pracy nauczycieli tak, żeby był również atrakcyjny dla samych nauczycieli, ale więcej nauczyciela dla ucznia, mniej pracy w domu i wielkie, wielkie inwestycje w infrastrukturę edukacyjną. Chcę podkreślić, że dwanaście milionów trzysta tysięcy złotych na budowę tego potrzebnego niezwykle skrzydła specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego tutaj w Ełku, przy wsparciu, przy wsparciu, przy wkładzie własnym powiatu ełckiego w wysokości trzech i pół miliona złotych. Te dwanaście milionów trzysta tysięcy złotych z Polskiego Ładu. Warto to podkreślać również takim paniom posłankom, które nie wiedzą, gdzie te pięć miliardów dwieście milionów złotych poszło. Otóż w ramach tych pięciu miliardów dwustu milionów w ciągu ostatnich czternastu miesięcy dwanaście milionów trzysta jest tutaj w rękach pana starosty po to, żeby ten znakomity specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy był powiększany i edukował tych, którzy tej edukacji potrzebują jeszcze bardziej, wychowywał tych, którzy tego wychowania potrzebują jeszcze większego i jeszcze bardziej specjalistycznego. To wszystko tutaj w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym. Bardzo dziękuję moim przyjaciołom parlamentarzystom, pani senator Małgosi Kopiczko, panu posłowi Wojtkowi Kossakowskiemu, Jurkowi Małeckiemu, wszystkim parlamentarzystom, którzy rzeczywiście, tak jak Wojtek, jak Małgosia, chodzili tam i aż mieliśmy nieraz ich dosyć, szczerze mówiąc, ale, ale taka jest ich rola, żeby jednak powiedzieć, że tutaj potrzeba i ta potrzeba jest rzeczywiście i na te potrzeby będziemy reagować i będziemy zwiększać inwestycje w infrastrukturę edukacyjną, bo tego potrzebujemy wszyscy. Gratuluję Państwu, a pana dyrektora uprzejmie proszę o przyjęcie okolicznościowego medalu wraz z dyplomem ministra edukacji i nauki i laura, laur niepodległości. I ciężar taki jest duży, ale to jest ciężka jest niepodległość i bardzo ciężko było ją wywalczyć, a teraz trzeba ją po prostu trzymać i nie puszczać.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.